Witajcie! W dzisiejszym odcinku na prośbę Antka B opowiem wam o tym, czym jest tajemnicza gorączka rodu Joestarów, skąd się ona wzięła oraz jak to się stało, że Holly jest słabsza niż Mannish Boy. Zapraszam do oglądania. Kiedy Dio przebija się strzałą, ciało Jonathana Joestara zaczyna wysyłać tajemniczy sygnał poprzez znak na karku w kształcie gwiazdy. Każdy członek rodziny Joestar oraz dzieci Dio zyskały standy. Jako że Jotaro oraz Joseph mieli potencjał na stanie się użytkownikami standów, ich standy nie sprawiają u nich problemów. A to dlatego, że mieli silną wolę. A to, jak są zbudowani, nie ma wpływu na to, czy masz predyspozycję na stanie się użytkownikiem. Niestety jednak Holly, Josuke oraz Giorno w chwili wysyłania sygnału dostali gorączki i mogli umrzeć w ciągu pięćdziesięciu dni. Sygnał wymuszał na nich powstanie ich standów, zanim byli na to gotowi. Zabicie Dio zatrzymało ten sygnał. Standy Holly, Josuke oraz Giorno wycofały się i ponownie pojawiły, gdy już przyszedł na to czas, a raczej kiedy każdy z nich dojrzał. Nie wiemy, czy Holly posiadała stand po Stardust Crusaders, jednak jeśli dojrzała, tak jak reszta bohaterów, to jest to jak najbardziej możliwe. Ale dlaczego w takim razie Mannish Boy był w stanie skorzystać ze standa? Jest małym dzieckiem, więc nie powinien być aż tak silny. Cóż, Araki stwierdził, że to oto dziecko, mimo wieku jedenastu miesięcy, będzie na tyle złe i inteligentne, że jego wola walki sprawi, że będzie na tyle silne, aby władać standem. Widzimy, jak Mannish Boy pali papierosy. Udało mu się nawet zabić skorpiona. To nie jest przeciętne dziecko. Zakładam, że stworzenie z dziecka użytkownika miało wywołać szok u odbiorców. Czy to ma jakiś sens? Holly jest na tyle niewinna, że jej stand wyniszcza jej ciało. Mannish Boy, przez to jaki jest z charakteru, ma predyspozycję do stania się użytkownikiem. Niezależnie od tego, czy zdobył swój stand strzałą, czy się z nim urodził. Zatem uważam, że tak. To ma jak najbardziej sens. Biorąc pod uwagę, że Mały Kakioni i Polnareff też mieli standy za dzieciaka. Mamy kolejny argument. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Do widzenia.